Witam na kanale Dzieciaki Testują. W dzisiejszym filmie opowiem Wam kilka słów na temat nowej gry planszowej od wydawnictwa Egmont Pszczółki. Gra przeznaczona jest dla 2 do 5 graczy w wieku 4+ i stworzył ją jeden z naszych ulubionych autorów gier planszowych. Gra ma bardzo kolorowe pudełko i taką również zawartość. A zawartość gry to ule z kolorowymi pszczółkami i karty. Karty przed rozpoczęciem gry oczywiście tasujemy. Pszczółki, zobaczcie z bliska, jak one wyglądają. Pszczółki są, to się chyba nazywało Wańka Wstańka. Te takie figurki, których nie wywrócicie, bo one zawsze wstają. Chyba to były Wańki Wstańki. Takie właśnie są te nasze pszczółki. Tworzymy z nich okrąg wokół kart, mniej więcej coś takiego. I staramy się przez chwilę zapamiętać, w którym miejscu która pszczółka jest. Nakrywamy je następnie ulami i rozpoczynamy grę, odkrywając pierwszą kartę ze stosu. Na karcie widnieje pszczółka w kolorze różowym. Gracz numer 1 musi odkryć jeden z uli, oczywiście najlepiej ten, który skrywa pszczółkę w danym kolorze. Niestety nie udało się. Gracz numer 2 odkrył żółtą pszczołę. O, udało mu się. Przesuwa ul z tą pszczołą do siebie. I następny gracz przesuwa ul z pszczołą do siebie. Jeżeli gracz odkryje kartę, na której widnieje kolor, który prawdopodobnie posiada inny gracz, na przykład gdyby teraz gracz odkrył żółtą pszczołę, a ja mam ją przed sobą, wtedy mój przeciwnik może podnieść mój ul, pokazując, że tutaj jest żółta pszczoła i zabiera ją do siebie. Poza pszczołami mamy tutaj również karty niedźwiedzi. Oznaczają one, że musimy jeden ze swoich uli oddać, przesunąć na środek. I mamy też karty uli, co oznacza, że możemy dowolnie wybrany przez siebie ul do siebie zabrać.
Gra kończy się w momencie, gdy któryś z graczy posiada 4 ule. W tej sytuacji ja bym wygrała grę. Pszczółki to bardzo prosta gra pamięciowa, w której musimy wykazać się spostrzegawczością i dobrą pamięcią, rzecz jasna. To taka wariacja na temat memory, można by rzec. Zdecydowanie urozmaicona wersja gry memory. Mamy trójwymiarowe figurki pszczółek, których to będziemy poszukiwać pod ulami. Gra przyniesie sporo radości, nie tylko najmłodszym, ale również troszkę starszym graczom. Myślę, że sprawdzi się idealnie u wszystkich, którzy lubią gry pamięciowe. Recenzja gry jest na blogu, zapraszam Was tam serdecznie, w opisie jest link i tam jest też link do Ceneo, gdzie możecie sprawdzić, w którym sklepie, internetowym sklepie grę tę obecnie kupić można najtaniej. I ja Was bardzo gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.